Pierwsze stwierdzenie. Czy można stwierdzić, jaka jest suma liczb wymiernych? Przepraszam, suma liczb wymiernych to już robiliśmy, suma liczb niewymiernych. No i okazuje się, że suma liczb niewymiernych może być zarówno wymierna, jak i niewymierna. Czyli żeby to udowodnić, że może być taka lub taka, wystarczy podać przykład dwóch liczb niewymiernych, które w sumie dają niewymierną. Na przykład pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 3. Takie dwie liczby niewymierne dają niewymierną. No dobrze byłoby się zastanowić dlaczego. To jest niewymierna. Pierwszy przypadek, że wymierna, drugi przypadek, że niewymierna. I dwie liczby niewymierne, które dają wymierną. Czyli na przykład pierwiastek z 2, pierwsza liczba i druga minus pierwiastek z 2 jest wymierne 0 lub pierwiastek z 5, dajmy na to dodać 3 minus pierwiastek z 5. To jest niewymierna, to jest też niewymierna, bo pokazywaliśmy, że różnica wymiernej i niewymiernej jest niewymierne, a wynik wychodzi 3, czyli wymierne. Więc mamy przykład niewymiernej plus niewymiernej jest wymierny. A teraz dlaczego to jest niewymierne, czyli nie należy do liczb wymiernych? Zastanówmy się, dlaczego taka liczba jest niewymierna. No to załóżmy nie wprost, że pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 3 jest wymierne. I mamy dostać sprzeczność, czyli że pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 3 jest jakąś liczbą, może nazwijmy sobie w jak wymierne, nie musimy wchodzić w ułamki. Jak nie trzeba pisać a przez b, to nie piszmy. Pamiętajmy o tym, że wymierna to jest po prostu jakimś ułamkiem a przez b, jakimś ilorazem dwóch liczb całkowitych. Podnieśmy do kwadratu. Pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 3 po lewej stronie podnosimy do kwadratu. Podnoszenie do kwadratu jest dość naturalną operacją, jak mamy pierwiastki. I to jest wymierne. A zatem stosujemy wzorek na a plus b do kwadratu.
Czyli a plus b razy a plus b. Wzór skróconego mnożenia można się nauczyć na pamięć, albo wymnażamy pierwsze przez pierwszy składnik przez cały nawias drugi, czyli przez a i plus b, czyli a razy a, a kwadrat plus ab. Teraz drugi składnik ba i b razy b, b kwadrat. W wyniku zawsze wychodzi a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat i niejednokrotnie powtarzam, że warto nauczyć się, żeby przyspieszać sobie różne rachunki. Gdyby byłby minus, wyszłoby coś takiego. Do tego wzoru jeszcze można dodać, że jak przemnożymy a minus b razy a plus b, to ten minus ab i plus ba się skróci. W arytmetyce taka algebra często się przydaje. Więc podnosimy do kwadratu, czyli wymnażamy pierwiastek z 2 plus pierwiastek 3 razy pierwiastek z 2 plus pierwiastek 3, ale skorzystajmy od razu z tego wzoru, że to jest a kwadrat plus podwojony iloczyn, czyli 2ab. Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to jest pierwiastek z 6 plus b kwadrat jest jakąś wymierną do kwadratu. Czyli dostajemy, że 2 pierwiastki z 6 jest wymierna minus 2 minus 3, ale wymierna minus całkowita, w ogóle całkowita to jest też wymierna. Wymierna minus wymierna, pokazywaliśmy, że to jest wymierna. Jeszcze minus wymierna, też wymierna. Operacje na wymiernych są liczbą wymierną. Jak podzielimy sobie przez 2, to mamy, że pierwiastek 6 jest jakąś wymierną minus 5 przez 2, czyli pierwiastek 6 wyszedł nam wymierna podzielić przez wymierna, wymierna. Czyli pierwiastek 6, że jest niby wymierna i tu jest sprzeczność. Dlaczego? Teraz może to pokażemy szybciej, bo pierwiastek 6 jest niewymierny. To się domyślacie, ale żeby to udowodnić, bo pierwiastek 6 nie jest liczbą pierwszą, a dowód mieliśmy, że pierwiastek z dowolnej liczby pierwszej jest niewymierny, na przykładzie pierwiastka z 5, a co jest, gdy w rozkładzie na czynniki pierwsze szóstki jest 2 i 3. No to załóżmy nie wprost, żeby udowodnić, że to jest niewymierne. Może nawet tutaj nie musimy pisać nie wprost, po prostu pokażemy twierdzenie, że pierwiastek 6 jest niewymierne. To wtedy nie wprost założymy, że pierwiastek 6 jest wymierny. Albo pokażemy, że tak być nie może. To zależy, jak sobie chcecie interpretować. Jeżeli tu stosowaliśmy metodę nie wprost, czyli mieliśmy pokazać, że to jest bzdura, że tu powinna wyjść sprzeczność, Że pierwiastek 6 jest wymierna. To teraz pokażę, że to jest niemożliwe, więc tutaj nawet tego, to jest niekonieczne dopisywanie. Chyba że twierdzenie byłoby, że pierwiastek 6 jest niewymierny. Pierwiastek 6 ma być w postaci ułamka się dać zapisać, gdzie m i n jest całkowite. Podnosimy do kwadratu, to 6 by musiało być m kwadrat przez n kwadrat. Czyli 6 razy n kwadrat, jak pomnożymy przez n kwadrat, by musiało być m kwadrat. Ale 6 to jest 2 razy 3 razy n kwadrat. Czyli ta liczba, mamy pokazać, że to jest niemożliwe, czyli że pierwiastek 6 jest wymierny, czyli mamy pokazać, że to jest też nieprawda, a więc pokażemy, że niewymierna plus niewymierna daje też niewymierną. Czyli dlaczego tak być nie może? No może już nie będę tego zapisywał, bo niedawno zapisywałem. Tutaj mamy jedną dwójkę, a w n kwadracie parzystą liczbę dwójek. Więc po lewej stronie jest w rozkładzie na czynniki pierwsze, gdy się przypatrzymy, ile jest dwójek, to po lewej stronie mamy jedną dwójkę plus parzystą, nieparzysta liczba dwójek. Sprzeczność, bo po lewej stronie nieparzysta liczba dwójek, ale też trójek tak naprawdę. Tylko my, nieważne czy weźmiemy dwójki czy trójki, dwójek czy trójek, a po prawej stronie w rozkładzie na czynniki pierwsze parzysta liczba dwójek, podobnie jak i trójek. Czyli te liczby po lewej stronie mają inną liczbę dwójek w rozkładzie na czynniki pierwsze. Jest to sprzeczność, też inną liczbę trójek w rozkładzie na czynniki pierwsze sprzeczność. Można było tu też zakończyć, że pierwiastek z 6 jest niewymierny, co sobie udowodniliśmy, bo to jest sprzeczne, gdyby był wymierny. Czyli no, skoro dostaliśmy tą sprzeczność tutaj, to znaczy, że to jest nieprawdziwe, a więc to, co musieliśmy udowodnić, jest prawdą. Czyli dostaliśmy przykład, że iloczyn, suma dwóch liczb niewymiernych może być niewymierna, jak i suma dwóch liczb niewymiernych może być wymierna.